W czasopiśmie eDentico będzie seria przypadków związanych przede wszystkim z nie do końca typowymi leczeniami kanałowymi. Bardzo ciekawa anatomia górnych i dolnych trzonowców, trochę sposobów oczywiście, jak sobie poradzić z praktycznego punktu widzenia, nie tylko, nie tylko przeglądy piśmiennictwa albo suche fakty, ale również takie praktyczne porady, czyli to, co ja najbardziej lubię przemycać w, w swoich artykułach, oraz dużo o leczeniu ponownym i powikłaniach, czyli rzeczach, które mm, często stanowią wyzwanie już od nawet samej diagnostyki i kwalifikacji przypadku, no i oczywiście poprzez później wykonywanie procedur, takie jak zamykanie perforacji czy, czy usuwanie jakichś wkładów. To są rzeczy, które wydaje mi się są istotne i z którymi spotykamy się na co dzień w gabinecie, dlatego chciałbym je przybliżyć czytelnikom eDentico.